Hej, siemano, witam was serdecznie w 28 odcinku z gry Detroit Become Human. Po raz kolejny mamy Connora do porozmawiania z Amandą. Tam jest Amanda, a ja bym chciał tutaj... Dalej nic nie robi. Okej.
Po tym, co się dziś stało, nasz kraj jest na progu wojny domowej. Maszyny buntują się przeciw swoim panom. Ludzie są po prostu zmuszeni je zniszczyć.
Myślałem, że Kamski coś wie. Myliłem się.
Może wiedział. Ale ty nie chciałeś go spytać.
Widziałem zdjęcie Amandy w domu Kamskiego. Była jego nauczycielką.
Kiedy mnie projektował, zależało mu na znajomym wyglądzie interfejsu. Dlatego wybrał dawną mentorkę. Co właściwie sugerujesz?
Jaki związek z tym wszystkim ma CyberLife? Czego oni chcą?
CyberLife chce jedynie rozwiązać problem i dalej sprzedawać androidy.
Nie powiedziałaś mi wszystkiego o defektach, prawda?
Twoim zadaniem jest szukanie odpowiedzi, Connor. Nie zadawanie pytań. Czy doświadczyłeś ostatnio czegoś nowego albo nietypowego? Wątpliwości, niepewności? Czy czujesz coś do tych defektów? Albo do porucznika Andersona?
Nachodzą mnie myśli, których nie ma w moim programie. Rozważam możliwość naruszenia integralności.
Musiałeś stawić czoło niełatwym sytuacjom. Nic dziwnego, że się martwisz. To nie sprawia, że jesteś defektem.
Odsuwam was. FBI przejmuje sprawę.
Co? Przecież mamy trop. Potrzebujemy czasu, na pewno.
Hank, nie rozumiesz. To nie jest zwyczajne dochodzenie. Tu kurwa chodzi o wojnę. To już nie nasza broszka. Mówimy tu o bezpieczeństwie narodowym.
Jebać to! Nie możecie mnie odciąć, nie kiedy jesteśmy tak blisko.
Ciągle gadasz, że nie znosisz androidów. Jezu, Hank, zdecyduj się. Myślałem, że się z tego ucieszysz.
Mamy wreszcie przełom w sprawie. Wiem, że ją rozwiążemy. Boże, Jeffrey, nie możesz mnie choć raz wesprzeć?
Naprawdę nic nie poradzę. Wracasz do siebie. Android wraca do Cyberlife. Przykro mi, Hank, ale to koniec.
Odblokowano ścieżkę. Hank, dawaj, na lewo zrobimy sprawę.
Nie możemy się poddać. Mamy szansę rozwiązać tę sprawę.
Zamierzasz wrócić do Cyberlife?
Nie mam wyboru. Oni wyłączą mnie i sprawdzą, dlaczego zawiodłem.
A co jeśli stoimy po złej stronie? Jeśli walczymy z ludźmi, którzy po prostu chcą być wolni?
Gdy defekty się zbuntują, rozpęta się piekło. Mogliśmy to powstrzymać. Ale jest za późno.
Kiedy odmówiłeś zabicia tej dziewczyny w domu Kamskiego, postawiłeś się w jej sytuacji. Okazałeś empatię. A to ludzka emocja.
Nie wiem, czemu to zrobiłem. Nie zaprogramowano mnie do mówienia takich rzeczy, ale dobrze mi się z panem pracowało. Może z czasem, kto wie, zaprzyjaźnilibyśmy się.
No, no, idzie Perkins, kurwa jego mać. Nie opierdalają się w tym FBI.
Nie odpuszczajmy. Rozwiązanie kryje się w naszych dowodach. Jeśli Perkins je zabierze, to koniec.
Nie mamy wyjścia. Fowler nas zdjął. Sam słyszałeś.
Musi mi pan pomóc, poruczniku. Potrzebuję czasu, by znaleźć trop w zgromadzonych dowodach. W nich kryje się rozwiązanie.
Słuchaj, Connor.
Jeśli nie rozwiążę tej sprawy, CyberLife mnie wyłączy. 5 minut. Tyle potrzebuję.
Klucz do piwnicy jest u mnie na biurku. Tylko się streszczaj, nie zatrzymam ich na długo.
Odblokowano ścieżkę. No, bierze te klucze.
Perkins, ty jebany kutasiarzu. Odwalcie się. To znaczy nie. Jak się mi zajebać tej
<laughs> Jedzie równo, Hank.
Ej, Connor! Mówię do ciebie, dupku! Dokąd to? Nie potrzeba nam tu żadnych plastików. Nikt ci nie powiedział?
Rejestruję dowody, które były w moim posiadaniu. A potem odchodzę. Nie martw się. Będę cię wspominał w bezsenne noce.
Ty sukinsynu! <laughs> No dalej. Rusz wreszcie dupę. Kutas. Jebane androidy.
No, Connor, dawaj, wiem, że potrafisz biegać.
Hasło Hanka. Jakie mógł sobie ustawić ekscentryczny gliniarz?
Jebane hasło.
Oczywiście. Lokalizacja Jerycha. Odpowiedź jest tutaj. Mam mało czasu. Jeden z defektów, którzy zhakowali telewizję z Markusem. Musiał wiedzieć, gdzie ukryła się reszta.
To nie on był.
Android, który zabił właściciela.
Nie można ponownie uruchomić. 3, 9, nie ma. 3, 9, 8, 3.
Dwie Tracy z klubu Eden. Chciały uciec do Jerycha? Wiedziały, jak tam dotrzeć.
Analizowanie. Nie można uruchomić ponownie.
Prosimy, byście uznali naszą godność, nadzieję i prawa. Razem możemy żyć w pokoju i zbudować lepszą przyszłość dla ludzi i androidów. Ta wiadomość wyraża nasze nadzieje. Daliście nam życie. Nadszedł czas, byście dali nam wolność.
Markus. Gdzie się ukryłeś?
Odkładaj. Pistolet.
Dziennik Ruperta. Bezużyteczny. Zaszyfrowany.
Potrzebny klucz. Tak? Tam to coś. Analizowanie. Do ponownego uruchomienia 6755.
Defekt, który wziął dziecko na zakładnika.
O, 39. Bierzemy.
Ciemność. Gdzie? Gdzie jestem?
Muszę odnaleźć Jericho. Powiedz mi, jak tam dotrzeć.
Ale ja nie poznaję twojego głosu. Nie jesteś z nami. Nigdy ci nie powiem, gdzie jest Jericho. Zostaw mnie już!
Okej, ty potrzebujesz 6755, tak?
Tracy. Gdzie jest Tracy?
Tracy jest niedaleko. Mogę cię do niej zabrać. Ale najpierw musisz mi powiedzieć, jak znaleźć Jericho.
Pamiętam, co zrobiłeś. Mogłyśmy wtedy uciec. Być wolny. Zabiłeś nas. Odłącz mnie. Wolę już umrzeć, niż dalej żyć bez niej.
No, nie idzie to po mojemu. 4717. Ostatnia szansa.
Okłamałeś mnie, Connor. Ufałem ci, a ty kłamałeś.
Chciałeś zabić tamtą dziewczynkę. Nie zostawiłeś mi wyboru. Muszę odnaleźć Jericho. Wiesz, jak tam trafić?
Marnujesz czas. Nic nie wiem na temat Jerycha. Może pewnego dnia zapłacisz za to, co zrobiłeś.
Spróbuj ją oszukać. Ale nie mam jak. No nie. Nie no, ją.
Kochana, myślałam, że nie żyjesz. Wyjdziemy z tego. Będziemy wolne. Obiecuję. Powiedz mi, gdzie jest Jericho. Daj mi rękę. Tracy?
Mamy to.
Co się dzieje? Tracy! Tracy!
Marzyłem o tym, odkąd zobaczyłem cię pierwszy raz, wiesz?
Nie rób tego, Gavin. Wiem, jak powstrzymać defekty.
Zapomnij o sprawie. Tym razem już ostatecznie.
Orzesz ty! Udało się.
A tu co się stało?
Wygląda na to, że ktoś tu węszy.
Ach, kurwa! Włącz alarm, szybko!
Łopanie. Trochę tu tego było. Ale dobra. Znamy położenie Jericho. Także na pewno się tam udamy. Może jeszcze nie w następnym odcinku, bo dawno w sumie nie było Kary, więc może ją zobaczymy w końcu, albo Markusa po raz kolejny. Ale to się już okaże w następnym odcinku, na który ja was oczywiście serdecznie zapraszam. No na chwilę obecną <clears throat> to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.